Hej, dzień dobry, z tej strony Adrian, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PewneBety. No i oczywiście kontynuujemy sobie naszą progresję, a oprócz tego gramy jeszcze sobie kupon pod dodatkową serię i po raz kolejny musimy zastosować zabieg zmiany kolejności serii, bo dzisiaj wypada seria Ustrzel Kasę, w której to obstawiamy strzelca bramki w danych spotkaniach, ale moi drodzy, pomijamy jakby sobie to w kolejności i przechodzimy do serii Grubo albo Wcale, w której to obstawiamy wiele spotkań na jednym kuponie, gramy kupon z wysokim kursem i liczymy na to, że nam on po prostu siądzie. Skąd ta zmiana? Ano stąd, że nie za bardzo na ten moment mamy spotkania, w których to mógłbym sobie obstawić strzelca gola. Także prosta sprawa, lecimy dzisiaj z serią Grubo albo Wcale i przechodzimy już do podsumowania naszego kuponu z progresji ostatniego i tak oto niestety nam on nie siadł. To był czwarty próg progresji i niestety ten próg przegrywamy. W meczu Prisztyny z Ferencvaros tutaj nasz typ okazał się jak najbardziej trafny, natomiast Borac Banja Luka mnie osobiście zaskoczył, myślałem, że nie dadzą rady, a tutaj jednak postawili się drużynie CFR Cluj, no i zespół gości zwycięstwa w tym spotkaniu nie odniósł i takim oto sposobem, moi drodzy, nasz kuponik idzie sobie do kosza i przechodzimy dzisiaj do kolejnego progu progresji i miejmy nadzieję, że po prostu dzisiejszy kuponik pod progresję nam siądzie, także trzymajmy za to kciuki. Wy, moi drodzy, standardowo możecie oczywiście wygrać 50 zł bonusu do wygrania na Betclicu, a jedyne co musicie zrobić, no to, moi drodzy, w komentarzu obstawić poprawny wynik spotkania pomiędzy Śląskiem Wrocław a Palde, czyli pomiędzy naszą polską drużyną. Jest to spotkanie Ligi Konferencji Europy, no i to jest pierwszy warunek, który musicie spełnić, do tego dopisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym meczu oraz swój login Betclic. Edytowane komentarze nie są brane pod uwagę, ja Wam życzę powodzenia w konkursie i trzymam za Was kciuki, a nowych graczy zapraszam do rejestracji na Betclicu z linku podanego w opisie. Rejestrując się z tego właśnie linku i podając kod BET50 przy rejestracji dostaniecie do 50 zł zwrotu w przypadku przegranej waszego kuponu. Najlepsze w tej ofercie jest to, że kiedy ewentualnie pierwszy kupon Wam nie siądzie, to kiedy te 5 zł wróci do Was na konto, to nie musicie tym dalej obracać, żeby sobie to od razu wypłacić. No i moi drodzy, jeszcze tylko dodam, że najlepiej zagrać pierwszy kupon za 57 zł, wtedy pełne 50 zł w przypadku przegranej kuponu wróci do Was na konto. W tych 7 zł ucieka podatek. Będziemy przechodzić już do kuponów na dzisiaj, ale zanim to jeszcze Was zapraszam na grupę typerską dla widzów na Facebooku. Link do niej macie w opisie. Przy wchodzeniu na grupę zostanie Wam zadane pytanie. Jeżeli w odpowiedzi na nie podacie swój login Betclic, to dostaniecie 5 zł bonusu na stronie. No a tymczasem lecimy już z kuponami na dziś. No i okej, moi drodzy, Betclic odpalony i przechodzimy sobie już do typów na dzisiaj. I tak oto na początek przechodzimy sobie do zakładki towarzyskie klubowe i tutaj mamy spotkanie pomiędzy Vitorią Pilzno a Arsenałem Tuła. I mamy tutaj do czynienia z drużyną Vitorii Pilzno, którą zapewne większość z Was kojarzy. Jest to oczywiście drużyna z Czech, niedawno mająca nawet swój taki, nazwijmy to prime time. Byli w stanie, moi drodzy, walczyć o mistrzostwo w lidze czeskiej, a to pokazuje, no, że ta drużyna ma pewien potencjał. Natomiast ich przeciwnikami będzie Arsenał Tuła, drużyna, która ledwo utrzymała się w lidze rosyjskiej w tym sezonie i ja tutaj upatruję faworyta w drużynie czeskiej. Oczywiście to są towarzyskie spotkania przedsezonowe, należy to gdzieś tam z tyłu głowy cały czas mieć, należy brać to pod uwagę, no ale to nie zmienia faktu, że Arsenał w tych spotkaniach towarzyskich prezentuje się fatalnie i traci dużo bramek, natomiast Viktoria Pilzno gra naprawdę solidnie i całkiem ok, dlatego też moim zdaniem zespół czeski to spotkanie wygra. Mało tego, ja jeszcze sobie podbiję kurs i dołożę tutaj powyżej 1,5 bramki. Dlaczego? Ano głównie dlatego, że zespół rosyjski traci po prostu dużo bramek. Spójrzcie na to, 4 bramki stracone, 2, 3, 4. Ostatnio co prawda czyste konto przeciwko Karabagowi, czyli drużynie bodajże z Azerbejdżanu, no ale moi drodzy, z innymi przeciwnikami tracą bramki i to jest fakt. Dlatego ja myślę, że Viktoria Pilzno to spotkanie wygra, strzelając przynajmniej 2 gole. Kurs na to w moim odczuciu jest całkiem niezły, natomiast jeżeli chodzi o drugie spotkanie, to tutaj pójdę sobie patriotycznie, moi drodzy, w patriotyczny typ i będzie interesowało mnie spotkanie Śląska Wrocław przeciwko Paide Linnameeskond. Przepraszam, jeżeli źle wymawiam nazwę przeciwników naszego wrocławskiego polskiego klubu, no ale nie jest ona łatwa. W każdym razie Śląsk na wyjeździe swoje spotkanie wygrał i był tam drużyną lepszą. Czy Śląsk powinien wygrać również u siebie? Moim zdaniem zdecydowanie tak i moim zdaniem Śląsk będzie chciał spotkanie wygrać, ale bez jakichś wielkich szaleństw. Dlatego tu też ja w tym meczu, moi drodzy, obstawię sobie zakład kombinacyjny na to, że zespół Śląska to spotkanie wygra, ale uwaga, moi drodzy, patrzcie, co się dzieje z kursem. Gdybyśmy obstawiali zwykłe zwycięstwo, kurs 1,25. Patrzcie, co się dzieje z kursem, kiedy obstawiamy sobie zwycięstwo Śląska i poniżej 4,5 bramki. On rośnie nam aż do 1,63 i to już jest naprawdę fajny kursik na taką ewentualność. Myślę, że wygrana Śląska jest tutaj bardzo możliwa. A czy padnie tutaj więcej niż 4 gole? No raczej nie powinno. Myślę, że Śląsk będzie chciał to spotkanie, tak jak mówię, wygrać. Pierwszy strzelić bramkę, żeby nie kalkulować za bardzo, no a później zagrać jakoś, myślę, na 0 z tyłu. Tak bym widział plan Śląska na to spotkanie. Jak będzie, oczywiście zobaczymy. Mogę się mylić, ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Kuponik na dzisiaj wygląda moim zdaniem całkiem ok. No i gramy sobie go za 250 zł, bo to już jest piąty próg progresji. Gramy oczywiście jak zawsze za sumę dwóch ostatnich przegranych kuponów, a ostatnio przegraliśmy 150 zł, a wcześniej była to stówka, więc prosto, moi drodzy, możemy sobie policzyć, że wychodzi nam teraz 250 zł do zagrania, 677 zł 60 groszy do wygrania i mam nadzieję, że uda nam się, moi drodzy, tą kaskę zgarnąć, także stawiamy sobie zakład, a teraz przechodzimy już do serii Grubo albo wcale. No i tak oto, jeżeli chodzi o ostatni kupon z tej serii, no to moi drodzy, nie było wcale tak źle, chociaż wiadomo, w kuponach chodzi o to, żeby je po prostu wygrywać, a my, moi drodzy, no przegraliśmy. Kurs wynosił ponad 18, postawiliśmy sobie 15 zł. Legia zremisowała lub wygrała swój pierwszy mecz przeciwko Bodo. No i jak wiemy, jest dalej w grze, bo dzisiaj też wygrali spotkanie u siebie. Ludogorets Razgrad też mnie nie zawiódł, natomiast zawiódł mnie zespół Maccabi Haifa. W meczu Anglii z Danią, jak wiemy, było poniżej 2,5 bramki, czyli wszystko tam zagrało tak, jak sobie obstawiliśmy. Kolumbijczycy wygrali w regulaminowym czasie gry z Peru, natomiast Brazylia nie dała rady w regulaminowym czasie zremisować lub wygrać. Jak wiemy, to Argentyna wygrała Copa America. No i moi drodzy, właśnie dwa spotkania, czyli mecz Maccabi Haifa z Kairatem Almaty i Argentyny z Brazylią sprawiły, że ten kupon nam nie siada. Ale czy dzisiaj nam siądzie? Zobaczymy, miejmy nadzieję, moi drodzy, że tak będzie. Dlatego będziemy sobie już przechodzić do Do typów. I tak oto na początek ja sobie stawiam na to, że Celtic wygra lub zremisuje swoje spotkanie z Midtjylland. To jest mecz oczywiście eliminacji do Ligi Mistrzów, który odbywa się 20 lipca. Dalej przechodzę sobie do Ligi Konferencji Europy i tutaj zostaję z moim patriotycznym typem z dodaniem poniżej 4,5 gola i dubluję sobie mój typ z kuponu z progresji i obstawiam to, że Śląsk to spotkanie wygra i będzie tutaj poniżej 4,5 bramki właśnie. Ja uważam, że tutaj Maribor, czyli zespół ze Słowenii, powinien sobie poradzić po kursie 1,58, stawiam po prostu na ich zwycięstwo. Dalej, moi drodzy, mamy coś takiego jak Gold Cup, gdzie mamy oczywiście Kanadę, która powinna sobie z Haiti poradzić. Dodatkowo jest taki mecz jak Martynika kontra USA, no gdzie nie wyobrażam sobie tego, żeby, moi drodzy, Stany Zjednoczone po prostu to spotkanie wygrały do zera, dlatego też szukam sobie tego typu USA nie i to jest 1,36. No ja wiem, że to jest kurs niski, ale no <laughs> myślę, że to jest pewniaczek jednak, no bo dziwne by to było, gdyby było inaczej. Teraz przejdziemy sobie, moi drodzy, do spotkań towarzyskich i tutaj dam sobie Viktorii Pilzno, ale może po niższym kursie, tym razem bez dokładania powyżej 1,5 gola, ale myślę, że ten typ też jest naprawdę ok. Do tego dorzucam sobie jeszcze Marsylię, która ma naprzeciw siebie dużo słabszego przeciwnika i oczywiście ja sobie zdaję sprawę, to są spotkania towarzyskie przedsezonowe, ale myślę, że to powinno siąść. Oprócz tego jeszcze Spartak Moskwa z Chimkami również powinien sobie poradzić i w tym momencie mamy na kuponie 8 zdarzeń i myślę, że to będzie jak najbardziej wystarczająca liczba i nie będziemy sobie musieli nic więcej dokładać. Typy, no oczywiście wydają się być dosyć logiczne i wyglądać ok, ale wiemy, jak to jest z takimi spotkaniami, tym bardziej, że teraz, moi drodzy, naprawdę nie jest łatwo obstawiać różnych meczy, tym bardziej na takich kuponach, gdzie robimy sobie dużo wydarzeń, bo wiemy, jaki mamy teraz okres. Mamy taki okres, gdzie dopiero co jakby skończył się poprzedni sezon, skończyło się Euro, zaczyna się następny. Dużo, dużo się dzieje, ale to wszystko jeszcze jest takie nieukształtowane, że tak powiem, i nie wiemy do końca, czego możemy się spodziewać po danych drużynach. W każdym razie stawka 15 zł, kurs to prawie 20 i 263 zł 88 groszy mamy do wygrania. Stawiamy sobie ten kuponik i oczywiście jak zawsze trzymamy kciuki, żeby siadł. Zobaczymy, jak będzie. Miejmy nadzieję, że się uda. A tymczasem to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. No i co? Trzymajcie się. Na razie, piąteczka. Cześć!